Stół powinien zapraszać do tego, aby do niego zasiąść, chcieć posiedzieć, chcieć porozmawiać, podelektować się tym, co może mamy w karcie menu.
Stoły przygotowane na konkurs i wystawę Wielcy Malarze na stołach sandomierskiej Marmolady zapraszały, aby przy nich usiąść. Coroczną wystawę Uroda Stołu można oglądać w auli Sandomierskiego Zespołu Szkół Gastronomicznych i Hotelarskich, która to szkoła jest pomysłodawcą i organizatorem. Ekspozycja oprócz waloru edukacyjnego, promocyjnego jest także konkursem. W tym roku organizator zaprosił do rywalizacji szkoły podstawowe. W sumie można oglądać aż 15 aranżacji inspirowanych sztuką malarską.
Przede wszystkim kontynuujemy piękną tradycję 25 lat urody stołów, ale takim naszym nadrzędnym zadaniem jest kultywowanie estetyki, kultywowanie piękna, a także przez to, że uczniowie mieli na dany temat wielkich malarzy na stołach sandomierskiej Marmolady, mogli zapoznać się z ich twórczością. Do wystawy zaprosiliśmy uczniów szkół podstawowych różnych klas. Są to klasy szóste, siódme i ósme, zarówno z samego Sandomierza, bo to jest szkoła podstawowa numer 1, szkoła podstawowa numer 3 oraz obrazowa.
Dla uczestników konkurs i wystawa było to zdobywanie wiedzy, łącząc teorię z praktyką.
Wystawa i zarazem konkurs jest, tak jak wcześniej powiedziałam, takim zderzeniem nie tylko wiedzy, ale w przekuciu praktycznie na umiejętność. Na umiejętność zaaranżowania stołu, nakrycia stołu, żeby uczniowie wiedzieli, jaką zastawę do zaproponowanego menu, sztućce. To wszystko jest w podstawie programowej, gdzie młodzież uczy się teoretycznie, a to jest jednym z tych takich elementów kształcenia praktycznego. Więc taka młodzież na pewno dla przyszłego pracodawcy jest czymś bonusem takim ważnym, bo sama z siebie umie coś zaprezentować.
Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 w Sandomierzu, przygotowując konkursową ekspozycję, inspirowały się twórczością Van Gogha.
Przygotowałyśmy podwieczorek w stylu irysów Van Gogha, obrazu. Pomogła nam nasza wychowawczyni, pani Magdalena Łukawska oraz inne nauczycielki z naszej szkoły.
Lena Obitko wcieliła się w kustosza i opisała przygotowaną przez Szkołę Podstawową nr 1 zastawę.
Na okrągłym stole w odcieniu kremowo-fioletowym widoczne są przedmioty ułożone na jego powierzchni. Stylowe talerze odbijają światło, tworząc subtelne odbicia i refleksy. Pośrodku stołu znajduje się wazon z irysami. Kwiaty są ułożone w sposób naturalny, tworząc bujny bukiet. Cały wystrój emanuje spokojem i harmonią, a przedmioty na stole tworzą kompozycję, która przyciąga uwagę widza swoją prostotą i pięknem. Jasne tkaniny stołowe, takie jak kremowy obrus, ułożone są w celu podkreślenia kolorystyki potraw i nadania eleganckiego wystroju stołu.
Uczniowie sandomierskiej podstawówki na tak przygotowanym stole zaproponowały specjalne menu.
Pancake'i. Delikatne, fioletowe i rozpływające się w ustach. Słońce nad polami. Soki wyciskane ze słonecznych owoców i świeżo zerwanych marchewek.
Irysowy słodycz. Delikatne, lukrowane ciasteczko.
Równie pięknie jak wszystkie pozostałe stoły prezentował się przygotowany przez Publiczną Szkołę Podstawową w Obrazowie. Weną dla jego twórców był obraz Lidii Olbrycht.
Inspirowałyśmy się naturą, która nas otacza, która się budzi do życia. Nasz obraz został namalowany przez polską malarkę Lidię Olbrycht. Wraz z koleżankami wspólnymi siłami, wraz z panią dyrektor, wraz z naszą wychowawczynią panią Marzeną Świątańską udekorowałyśmy i przekonałyśmy się, że praktycznie z niczego potrafimy stworzyć coś, co naprawdę cieszy nas.
Regionalna kuchnia i bogactwo ziemi obrazowskiej zainspirowały konkursowiczki do zaproponowania bardzo ciekawego menu.
Nasze menu składa się z zupy szczawiowej, a specjał gminy Obrazów są to pierogi z kaszanką, które zasłynęły przez Koło Gospodyń Wiejskich w Żurawicy, a na deser serwujemy pieczone jabłko w sosie z narcyzów.
W sosie
Dumna ze swoich zdolnych i kreatywnych uczennic była dyrektor szkoły w Obrazowie, która podkreśliła, że konkurs dla jej uczniów to była ciekawa lekcja poradnictwa zawodowego.
zdolną bardzo młodzież, kreatywnych nauczycieli, miła atmosfera pracy, jak i również wsparcie rodziców. Miło jest pracować w takiej szkole, rozwijamy młodzież, próbują swoich talentów, dostają się do wybranych szkół ponadpodstawowych, gdzie dzisiaj akurat jesteśmy.
Czyli taka lekcja poradnictwa zawodowego.
Tak, łączyłyśmy, tak jak tu wcześniej powiedziałam, poradnictwo, doradztwo zawodowe z plastyką, ze sztuką, czyli łączymy menu z pięknem, ze sztuką.
Otwarciu wystawy towarzyszyła promocja książki przygotowanej przez Urszulę Habel, emerytowaną nauczycielkę, która wspólnie ze swoją koleżanką Marią Lipowską przygotowały pierwszą wystawę, aby uczniowie w praktyce mogli zaprezentować zdobytą wiedzę i umiejętności.
Poprzednie wszystkie 25 wystaw zebraliśmy w albumie, który pomógł nam wydać pan starosta, Uroda stołu, czyli pomysłowe aranżacje do tematu i okazji. Tu są przepiękne, przepiękne zdjęcia z poprzednich wystaw.
Jerzy Strzyż, STV Info.